Sędziowanie kojarzy zazwyczaj się z mężczyznami. Jak pani się odnajduje w takim męskim środowisku?
Bardzo dobrze, dlatego chcę przełamać ten stereotyp, że kobiety nie mogą sędziować. Ja uważam, że wręcz przeciwnie. Większość zawodników twierdzi, że łagodzimy obyczaje, że inaczej się zachowują na boisku, jest większa kultura. Więc uważam, że mamy takie same predyspozycje jak mężczyźni i myślę, wydaje, że już niedługo będziemy mogły sędziować coraz wyższe ligi.
Skąd w ogóle pomysł, żeby wziąć się za sędziowanie?
Od dziecka interesowałam się piłką nożną. Jak moi rodzice powiedzieli, że Mazowiecki Związek Piłki Nożnej organizuje taki kurs, to postanowiłam, że spróbuję i się zapiszę. I od tego się zaczęło wszystko.
Jak wygląda droga przez poszczególne szczeble kariery sędziowskiej?
Droga jest długa. Ciężko powiedzieć. Niektórzy robią szybkie postępy, szybko awansują, innym zajmuje to więcej czasu. Jednak to zależy od naszego poświęcenia, naszego zaangażowania i wiadomo, że naszych umiejętności. Ja staram się dawać z siebie wszystko na każdym meczu i wyciągać wnioski z popełnionych błędów i starać się ich więcej nie popełniać.
Jednym z takich elementów drogi sędziowskiej jest test Coopera. Jak on wygląda? Mogłaby pani przybliżyć takiemu przeciętnemu kibicowi?
Teraz jest... Test Coopera polega na tym, że biegnie się przez dwanaście minut cały czas i dla kobiet jest to dystans do zaliczenia dwa tysiące sto metrów, dla mężczyzn dwa tysiące siedemset metrów. Jednak teraz rezygnujemy z Coopera i są biegi interwałowe, które lepiej odzwierciedlają sytuację na boisku, gdyż biegnie się sto pięćdziesiąt metrów przez trzydzieści pięć sekund, a następnie pięćdziesiąt metrów przez, przechodzi się przez trzydzieści pięć sekund. I tak trzeba powtórzyć, taki powtórzeń trzeba wykonać dwadzieścia, żeby zaliczyć test interwałowy.
Taką barierą dla wielu młodych ludzi, żeby zostać sędzią, jest cała atmosfera wokół arbitrów. Czy pani to nie zniechęciło?
Nie, mnie ta sytuacja nie dotyczy i staram się odizolować od tego. Wiadomo, że zawód sędziego nie jest popularny, ale mi to nie przeszkadza. Mnie to wręcz mobilizuje, żeby pokazać, że można sędziować dobrze i być jakby na boku od tej całej afery.
Wspomnieliśmy tutaj o teście Coopera, ale takim, taką inną barierą jest choćby reakcja kibiców tej. Często nie oszczędzają oni sędziów i takim najłagodniejszym słowem, które pada z trybun, to jest sędzia Kalosz, a jak panią kibice traktują?
Różnie. Zdarzają się sytuacje, że śpiewają, że mnie kochają. Zdarzają się sytuacje, że potrafią naprawdę powiedzieć przykre słowa, jednak e, ja się nie zniechęcam, mnie e, wszystkie krytyki bardziej mobilizują i e, naprawdę śmieszą. I staram się zapamiętywać te najśmieszniejsze i później je opowiadać znajomym.
A sami piłkarze, jak, jak traktują kobietę w roli sędziego?
Różnie. Jedni się uśmiechają i myślą, że przez to coś wskórają, inni mówią czułe słówka typu księżniczko. Niektórzy też twierdzą, że nie potrafimy sędziować. To zależy od człowieka, jak jest wychowany.
A było czasami jakoś groźnie, była jakaś taka boiskowa scysja między piłkarzami, kiedy musiała pani interweniować?
Tak ostatnio na B-klasie miałam taki mecz, że musiałam wkroczyć, gdyż zawodnicy próbowali się pobić. Trzeba było szybko wkroczyć między nich, załagodzić sytuację, rozdzielić, oczywiście wykartkować e, przewiniających zawodników i później już było spokój.
Mhm. A jak w ogóle do y, pani hobby, bo rozumiem, że to jest głównie w tej chwili hobby, y, podchodzą znajomi, rodzina?
Rodzice są bardzo dumni i bardzo mi się podoba cała ta sytuacja. Tak samo znajomi starają się przychodzić jak, naj, jak najczęściej na moje mecze. To jest jakieś urozmaicenie, coś innego, jednak mało jest kobiet, które sędziują i jakoś tak po prostu to wychodzi, że, że starają się mnie mobilizować i dopingować, żebym jak najdalej zaszła.
A wracając jeszcze do samego boiska, y, czy zdarzyła się taka sytuacja, że zarówno sędzia główny, jak i y, sędziowie liniowi to były właśnie kobiety?
Tak, często ostatnio sędziuję w trójce kobiet. Wiadomo, że wtedy zawodnicy inaczej podchodzą, wiedzą, że nie mogą sobie na, za, na za dużo pozwolić. Ja naprawdę wspominam bardzo dobrze taką współpracę.
Mhm. Teraz takie troszeczkę inne pytanie, na pewno interesujące również dla kibiców. Ile tej z kobiety jest właśnie na boisku kobiety w roli, w roli sędziego? Czy na przykład pani maluje się przed meczem, czyli takie stereotypowe zachowania kobiece również przenoszą się na boisko?
E, nie, ja się nie maluję z tego względu, że nie idę na pokaz piękności, tylko idę sędziować mecz piłki nożnej. Wiadomo, że sędzia musi wyglądać schludnie, estetycznie, czyli mieć czysty strój, wypole, wypastowane korki, ale żadnych takich makijażów i innych e, upiększeń typu łańcuszki, bransoletki nie stosuję, gdyż to nie jest na miejscu.
Czy sędziuje Pani również rozgrywki kobiet?
Tak, sędziuję. Jeżdżę często na drugą ligę kobiet. Ostatnio też miałam okazję sędziować międzynarodowy turniej piłki nożnej halowej kobiet, który naprawdę bardzo dobrze wspominam. Pod względem poziomu był naprawdę bardzo dobry.
Mhm. A właśnie, jakby miała Pani porównać y, piłkę nożną kobiet i piłkę nożną mężczyzn, y, jakie Pani widzi różnice, jakie widzi Pani podobieństwa?
Różnice przede wszystkim szybkościowe, jednak mężczyźni są szybsi, szybszy, szybsi od kobiet. Raczej kobiety, u kobiet duży nacisk kładzie się na technikę. I patrząc po tym ostatnim turnieju widzę, że naprawdę kobiety robią duże postępy i na tym turnieju widziałam dwie dziewczyny, które mogłyby sobie zdecydowanie poradzić w piłce nożnej męskiej.
Wspomnieliśmy o tym, że na razie piłka nożna to jest Pani hobby. Czy wierzy Pani, że to może być również Pani zawód?
Na razie o tym nie myślę. Jestem dopiero na początku mojej kariery. To nie zależy tak naprawdę ode mnie. Ja staram się dawać z siebie wszystko. Naprawdę dużo się do, przygotowuję do każdego meczu i do sezonu. A to, czy awansuję, to zależy od osób, które się tym zajmują.
Ma Pani jakieś takie marzenia związane z sędziowaniem, na przykład prowadzenie mecz finału Ligi Mistrzów, czy choćby jakieś ważne mecze na tutaj ligowych polskich szczeblach?
Każdy ma takie marzenia. Na razie to jest niemożliwe, gdyż kobiety nie sędziują tych wyższych lig. Mam nadzieję, że to się zmieni i chciałabym być tą jedną z osób, które mogłyby to posędziować.